Justyna, w ostatniej naszej rozmowie rozmawiałyśmy o neurologopedii, czym jest, czym się zajmuje, jakie są też działki pracy. Skończyłyśmy tą rozmowę na takiej, myślę, bardzo ważnej przestrzeni, to znaczy jeśli jestem z dzieckiem w domu dłuższy czas, a takim czasem była pandemia i czas izolacji, to rodzi się we mnie często takie poczucie, że żeby jakoś ułatwić te momenty trudne, no to podsuwam na przykład telefon, żeby dziecko się czymś zajęło, włączam telewizor, te media, które gdzieś tam są, czy te no właśnie nośniki medialne powodują, że jest mi łatwiej, no bo wtedy mogę sobie zrobić dużo różnych rzeczy.
Łatwiej zorganizować czas, tak?
Tak, i mam wrażenie, że dziecko jest zajęte, nie przeszkadza. Ale tak sobie myślę, że ostatnio gdzieś tam dużo jest różnych badań, różnych też publikacji na ten temat. Jak ty to widzisz z takiej perspektywy pracy z dziećmi, z rodzicami? Jaki to może mieć wpływ na wychowanie, na rozwój?
Na rozwój mowy.
Mhm.
No faktycznie tak jest, że radziliśmy sobie w różny sposób. Każda rodzina jakoś znajdowała swój sposób radzenia sobie w tej trudnej sytuacji. Ale nawet niezależnie od tego czasu, myślę, że i tak nasze dzieci mają bardzo dużo doświadczeń związanych z telewizorem, z telefonem, jak to niektórzy mówią, tablecikiem. <laughs> To już jest takie tablecik, kotlecik, kotek, tak?
Ze wszystkim. Tak.
To już jest tak ulubione, że już na to mówię tablecik, tak?
Mhm.
To jest coś dla mnie bardzo przyjemnego. To słychać po prostu w wypowiedziach dzieci. Jak to wpływa? Generalnie utrudnia koncentrację.
Mhm.
Główna zasada jest taka, że dziecko, które nadmiernie korzysta z tego typu rozrywek, ma trudności z koncentracją. Ja może powiem, co robią moje dzieci, kiedy ja im wyłączam bajkę. Najpierw jest protest, po czym jest głośniejszy protest.
Mhm. Rozumiem wtedy, kiedy dalej ta bajka jest wyłączona?
<laughs> Tak, a potem jest taka trudność w ogóle w przejściu do życia codziennego, czyli snucie się przez jakiś czas, co ja mam ze sobą teraz zrobić.
Mhm. Okej.
Dlatego, że my zostajemy trochę w tej przestrzeni wirtualnej, telewizyjnej, kolorowej.
Mhm. Tam się dużo dzieje, tam jest akcja.
Tak, my tam zostajemy.
Mhm.
Ja zawsze tłumaczę rodzicom w gabinecie to tak, my jak wychodzimy z kina, chociaż teraz może to jest mało czytelny przykład, ale jak wychodziliśmy z kina kiedyś z jakiegoś porywającego filmu. My trochę jeszcze w nim tkwiliśmy, nie? To nie jest tak, że przechodziliśmy od razu do codzienności.
Nawet mam takie wrażenie, że czasami nie chcemy wychodzić z tego filmu, żeby jeszcze przetrzymać tą przestrzeń.
Tak. A od dziecka oczekujemy, że wyłączamy i że nie ma być właśnie tego protestu, <laughs> o którym ja mówię i którego doświadczam. Oni zostają trochę tam. To jest tak, że zazwyczaj wtedy, kiedy dziecko siedzi nieruchomo, czyli nawet praktycznie nie mruga, nie jest w stanie się podrapać po nosie.
Tak. Nie słyszy żadnych dźwięków z zewnątrz.
Tak, w sytuacji, kiedy to dziecko jest naprawdę małe, a są rodzice, którzy przyznają się, że puszczają dzieciom bajki poniżej pierwszego roku życia, poniżej drugiego roku życia, to robią i dzieci po prostu mówią, no ale on się tylko na tym koncentruje. To nie jest koncentracja, to jest po prostu trudność z przyswojeniem tych wszystkich bodźców, niemożność poradzenia sobie z tym odbiorem, więc jestem tak jestem porwany przez ten obraz, przez ten dźwięk, że nie jestem w stanie zareagować na nic innego. I mówię odwrotnie, jeśli widzicie u swojego dziecka, że ono reaguje, że ono odpowiada na tą bajkę, że ono mówi, mamo, zobacz, tak? Czyli chce się dzielić tym, co widzi, no to wtedy mogę powiedzieć, że to jest coś, co to dziecku nie utrudnia rozwoju. To jest bajka adekwatna do jego potrzeb, do jego możliwości, tak? To jest bajka adekwatna do jego możliwości. Jak sobie porównamy bajki, które były puszczane kiedyś, ile one miały bodźców, ile miały kolorów, ile miały dźwięków, a porównamy sobie bajkę, która ma bajkę jakąś disneyowską,
Czy pewnie jakąkolwiek inną.
czy nawet po prostu zwykłą z YouTube'a, to są bajki, które są niezmiernie porywające, jeśli chodzi też o emocje.
Tak.
I dzieci nadwrażliwe często nie lubią takich bajek, nie chcą ich oglądać. Po prostu odmawiają. One mają taką granicę, żeby się tym nie częstować, no ale nie wszyscy taką mają i to jest coś, co później jest dla nich trudne. Był taki eksperyment przeprowadzany w Krakowie. W sumie w każdym domu można go przeprowadzić. Niemowlę, które widzi coś ciekawego, zazwyczaj uruchamia całe swoje ciało, macha rączkami, nóżkami, patrzy na to, no po prostu jest rozanielone tym, że coś ciekawego widzi, jakąś fajną grzechotkę i się nią bawi. Natomiast dziecko, które patrzy na tablet, nie widzi nic za tą przestrzenią i jest unieruchomione.
Okej. To odwrotnie, faktycznie.
Nie jest w stanie nawet kontrolować tego, gdzie siedzi, w jaki sposób siedzi, jak mu ktoś włączy w pozycji, nie wiem, w foteliku samochodowym, to w takiej będzie oglądał, jak będzie na łóżku, to na łóżku, no to jakby nie jest ważne w ogóle, gdzie jest, To jest tak porywające, że ja cały zastygam. Jeśli zastygam, to znaczy, że to jest zbyt trudne.
Mhm. Tak sobie pomyślałam, że to, co mówisz, jest bardzo takie też ważne, ale też ciekawe, że z jednej strony jako z perspektywy rodzica mogę mieć poczucie, moje dziecko się uspokaja, moje dziecko się koncentruje, moje dziecko jest jakoś takie wyciszone, a z perspektywy dziecka to też niesamowite, żeby to zobaczyć, że z perspektywy dziecka jest to bardzo trudne doświadczenie.
To prawda. Perspektywa rodzica tutaj też jest bardzo ważna, bo niejednokrotnie mamy takie dzieci, które bardzo źle funkcjonują, potrzebują dużego wsparcia i czasami są mamy, które nie są w stanie wziąć prysznica po prostu, jeśli nie zapewnią dziecku tego typu doznań.
Mhm. Mhm.
Tak też bywa, więc nie możemy też tutaj, tak jak dobrze zauważyłaś, nie wziąć pod uwagę perspektywy rodzica.
Mhm, mhm. No właśnie, mamy tutaj perspektywę dziecka, jej rozwojowy.
Na pewno.
Mamy taki świat, który jest innym światem niż jak pewnie my byłyśmy w wieku takim maleńkim.
To prawda, <laughs> zdecydowanie.
No więc w jaki sposób tą higienę, o której mówisz, zachować? Jak sobie też radzić?
No właśnie, chyba nie mam na to odpowiedzi.
Mhm.
Wiesz, to jest tak, że każdy z nas ma swoje granice u siebie w domu, swoje zasady. W przedszkolu są takie zasady, w domu są takie. I myślę, że...
Ale mówisz o tych zasadach, że te zasady dobrze, jeśli jakiekolwiek, ale są, tak?
Oczywiście, tak, oczywiście.
Że to w tej higienie może pomagać.
Tak, ale każda rodzina względem swojej pracy, względem możliwości, jakie ma w swoim domu, w swoim mieszkaniu, musi wypracować sobie taki system, żeby faktycznie ograniczać ten kontakt i żeby nasze dziecko nie obserwowało nas ciągle przy telefonie, co jest po prostu trudne.
Mhm. Jakie mogą być też skutki takiego bycia jako maleńkie, jako maleństwo właśnie ciągle takie przebodźcowane właśnie? Jakie są skutki?
Często jest tak, że układ nerwowy jest po prostu przeciążony.
Mhm.
I ciekawa bardzo, ciekawa bardzo rzecz, czasem przychodzą rodzice dwulatków, którzy przychodzą z problemem, że dziecko po prostu nie mówi. No wie pani, wszystko rozumie, wszystko potrafi zrobić, ale po prostu nie mówi. I pierwszym krokiem jest zawsze zapewnienie dziecku mniejszej ilości bodźców, no więc wyłączenie telewizji. I zawsze mówię rodzicom, to nie jest tak, że nagle wyłączymy telewizję i dziecko zacznie mówić. Zobaczymy najpierw, czy dziecko zacznie się koncentrować na jakiejś zabawie.
Mhm.
Czy ono jest w stanie zapewnić sobie 10-minutową zabawę, jak na dwulatka minimum, tak? Czy jest w stanie skończyć zaczętą zabawę, a nie po prostu mieć taką typową przerzutność uwagi, która nie prowadzi do do poznania nowej rzeczy, czyli do rozwoju, tak?
Nawet do bycia przy jednej przestrzeni.
Tak. Także to jest pierwsza rzecz i są rodzice, którzy faktycznie się do tego stosują i mówią, no pani Justyno, 2 tygodnie nie oglądamy telewizji, a Klara się zaczęła po prostu bawić. Ja jestem w stanie zrobić sobie kanapkę. No to jest pierwszy sukces. Tu nie oczekujemy nagle zdań.
Jasne.
Tu chodzi o koncentrację.
Tutaj sobie zaczęłam tak wyobrażać, jak o tym opowiadasz. No właśnie, kiedy jestem, zaczęłam sobie wyobrazić, jak wygląda twoja praca, to znaczy, bo pewnie są różne stereotypy i pewnie pytania, no jak wygląda praca logo, tak, co ty tam w tym gabinecie robisz?
Co ona tam z tymi dziećmi robi?
Nie macie telewizora, to już wiemy, nie ma wielu bodźców, jest pewnie minimalizacja bodźców, no dobrze, ale jak wygląda twoja praca?
Tak, nie ma, nie ma. <laughs> Jeśli to jest małe dziecko, musimy popatrzeć na nie całościowo. To nie jest tak, że ja się zajmuję językiem po to, żeby dziecko zaczęło mówić i ćwiczę go w prawo i w lewo po to, żeby u dziecka się pojawiło jakieś słowo. To tak nie wygląda. Chodzi o to, żeby pobudzić pewne procesy myślowe, żeby pobudzić pracę ręki, żeby usprawnić czasami całe ciało, jeśli chodzi o koordynację. Chodzi też o to, żeby nasza ręka robiła to, co chce robić oko, czyli o koordynację wzrokowo-ruchową. Chodzi o to, żeby wydłużać czas koncentracji. Chodzi o to, żeby usprawniać słuch fonematyczny, czyli taki słuch, który słyszy najmniejsze cząstki języka, fonemy. Także patrząc na dziecko, zawsze musimy popatrzeć całościowo. I jeśli dziecko ma słabszą pracę ręki, słabszą koncentrację, trudniej jest mu dojść do przez pewne procesy myślowe się przedrzeć, no to wtedy po prostu musimy od tego wystartować. Czyli mamy ćwiczenia lewopółkulowe, mamy ćwiczenia związane z pracą ręki, mamy ćwiczenia związane z wydłużeniem koncentracji. U niektórych dzieci trzeba zacząć terapię od tego, żeby się nauczyły reagować na sygnał stop, ponieważ no nie są w <laughs> stanie zahamować swojego zachowania.
Okej.
Nie są w stanie. Po prostu są tak ciągle nafaszerowane różnymi bodźcami, że nie są w stanie na chwilę usiąść i na mnie popatrzeć. Albo w ogóle popatrzeć na rodzica.
Pomyślałam sobie, że twoja praca to taka cierpliwość też, w tym sensie takim, że jak pracuję z dorosłymi, to wiem, ile czasami trzeba czasu i też takiej oczywiście patrzenia na całość człowieka, ile trzeba czasu, żeby coś zaczęło w naszym życiu się zmieniać, że to jest pewien proces.
U dzieci podobnie.
I pewnie u dzieci jest też podobnie, nie? Że nie da się niczego zrobić tak, właśnie tak jak powiedziałaś, w ciągu godziny, dwóch, tylko że to jest często proces, który trwa.
Dokładnie. Tak. Trzeba wiedzieć, co na danym etapie dziecko jest w stanie i powinno nam pokazać. I to nie jest tak, że patrzymy na normy, że patrzymy, nie wiem, 6. miesiąc, 10. miesiąc, tak dalej równiutko. Są dzieci, które rozwijają się wcześniej, są dzieci, które rozwijają się później, ale mamy tą granicę. I dla osoby, która już pracuje z dziećmi długo, to ta granica jest widoczna od razu, że tego brakuje nam tutaj. Jeśli tego nie będziemy mieć, to nie uzyskamy kolejnej umiejętności. Jeśli dziecko nie patrzy na twarz, to nie zacznie mówić sensownie.
Okej. Super. Bardzo Ci, Justyna, dziękuję. Myślę, że te wszystkie informacje, o których mówisz, to taka cała skarbnica wiedzy i tam jest jej jeszcze więcej.
Ja też dziękuję.
To też takie fascynujące życie i patrzenie, jak dziecko się rozwija i sama ta obserwacja.
No dla mnie tak. <laughs>
Właśnie tak to usłyszałam, że chyba to musisz bardzo jakoś lubić i to jest taka Twoja przestrzeń. Zapraszamy Państwa nie tylko do tego, żeby posłuchać naszej poprzedniej rozmowy, ale także do przestrzeni centrum, gdzie Justyna pracuje jako neurologopeda i też do różnych warsztatów, które będziemy organizować.
Zapraszam.